Tak się zastanawiałem, o czym wam powiedzieć na ta jubileuszowo 40. pielgrzymka. I tak przez dłuższy czas już mi się kotłowało w głowie. I tak jakoś wpadłem, że nasza pielgrzymka to jest głównie droga, więc chciałem powiedzieć o trudności dróg, niekoniecznie tylko pielgrzymkowych, że często na początku jest prosto, przyjemnie, potem jest coraz ciężej, im człowiek głębiej się w coś angażuje, im człowiek dalej idzie, jest coraz ciężej. I tak trochę porównując do drogi Pana Jezusa na tym naszym świecie, potem jest najciężej, ale zawsze na końcu przez krzyż możemy dojść do zmartwychwstania. To właśnie chciałem zwrócić uwagę na taki schemat, który właśnie Jezus nam pokazał przez swoje życie. To można odnieść do wielu zdarzeń w naszych życiach, ale dzisiaj głównie chciałem powiedzieć o właśnie naszym pielgrzymowaniu. No bo patrzcie, na samym początku swojej działalności, oczywiście już po chrzcie w Jordanie, Pan Jezus swoim uczniom, pierwszy cud jaki był, to dał około 360 litrów wina. To robi wrażenie. Oczywiście nie chodziło tylko o uratowanie wesela, czy tam inne sprawy teologiczne, ale no taki znak na samym początku. Pan Jezus zaczynał od takiej, powiedzmy, euforii. No ale potem Jezus w swoim nauczaniu powoli zaczyna mówić rzeczy coraz trudniejsze swoim uczniom, tym wszystkim, którzy za nim idą. Każe miłować nieprzyjaciół, każe rozdawać swoje majątki. Jak mówi o błogosławieństwach, to wręcz mówi, że błogosławieni, czyli po polsku szczęśliwi, są ci, którzy się smucą. Czyli tak naprawdę Jezus wprost nam mówi, że na tym świecie nie ma szans na osiągnięcie takiego prawdziwego szczęścia. No ale potem przychodzi Wielki Tydzień, czyli ta działalność Jezusa, która prowadziła do tych dni. Na razie jest, powiedzmy, sielsko, no bo Jezus wchodzi, wjeżdża na osiołku do Jerozolimy, wszyscy go witają, euforia. No ale wiemy, co się potem dzieje za kilka dni. Jezus jest odrzucony przez tych samych ludzi, którzy go przed chwilą witali, opuszczony przez uczniów, którzy niedawno się zarzekali, że życie za niego oddadzą. No i mogłoby się zdawać, że niżej upaść się nie da, ale właśnie w chwili tej największej trudności, tego takiego największego upodlenia, Jezus osiąga największe zwycięstwo. Bo jego droga nie kończy się na Golgocie, ale po śmierci na krzyżu następuje zmartwychwstanie.
Jezus żyje i tego już nikt nie zmieni. No i teraz spróbujmy sobie porównać ta właśnie działalność Jezusa do takiego naszego zmagania pielgrzymkowego. No bo patrzcie, na początku jest też pięknie. Przygotowania, narastająca ekscytacja, bo znowu pielgrzymka się zbliża, potem spotkanie w poniedziałek, potem oczywiście uroczysta msza święta dzisiaj z rana na rozpoczęcie, pamiątkowe zdjęcie, wszyscy uśmiechnięci. Potem idziemy ulicami Przyszowic. Jest pięknie, ludzie pełni energii, mieszkańcy nam machają, życzą powodzenia, proszą o modlitwę. Bo w końcu znowu możemy iść. Znowu możemy porozmawiać z ludźmi, z którymi się może widzimy tylko raz w roku. I pełni nadziei wchodzimy do Bojkowa i zaczynają się schody. Bo nagle się okazuje, że ta druga miejscowość na naszej trasie nie ma końca. Idymy i idymy, a nawet jeszcze my nie doszli do kościoła. Potem Żernica. Pierwszy różaniec, śpiewy, jest wesoło. Chwila zmartwienia, bo konferencja się przeciągła. Ale zaraz dojdziemy do Sośnicowic. Tam kolejny postój, potem piękna droga łąkami i lasem. Chyba że będzie loło, to nie. Potem knajpka w Rachowicach. No i już prosto droga do Bojszowa. Wyczekiwany odpoczynek. Śpiewanie na schodach, wieczorna konferencja. Szczęśliwi zasypiamy na podłodze chłodnej, przyjemnie chłodnej w salkach. Minęła nasza niedziela palmowa. No i w czwartek dopiero się zacznie. Bo okazuje się, że nogi się jednak nie zregenerowały w nocy tak, jak się nam wydawało, że się zregenerują. Że blazy się jednak nie wchłonęły, a zakwasy zaczynają dokuczać. Ale idziemy dalej, śpiewamy godzinki, szłapcugowistów. Dochodzimy do boiska i dociera do nas, że to dopiero pierwszy postój, a już siły słabną. Potem chwilka, znowu trochę radości, postój pod dębem, no i docieramy do obłędu. Okazuje się, że jest ciężko. Potem w Zalesiu, jak masujemy zbolałe nogi, myślimy o drugim obłędzie. Myślimy, że nie damy radę, ale jakoś damy radę, docieramy do Leśnicy. No i tu zaczyna się nasza symboliczna Golgota. Nawet wchodzimy pod stromogóra, nawet są schody i nawet są trzy krzyże. I wtedy, kiedy myślimy, że już nie damy rady, wchodzimy na rajski plac, całujemy ziemię i wiemy, że lepiej być nie może. No i tu właśnie jest taka najważniejsza myśl tej konferencji, że te początki zawsze są fajne, zawsze są sielskie.
Naszego nowego, czy idziemy do nowej roboty, czy cokolwiek robimy. Zawsze na początku jest w miarę fajnie, no ale potem im dalej w las, tym coraz ciężej, tym coraz więcej trudności. Ale Jezus nam właśnie pokazuje też swoją działalnością, że jeżeli wytrwamy w tej naszej drodze, jak zwyciężymy te nasze słabości i ograniczenia, to osiągniemy szczęście. Tu na ziemi, kiedy w przypadku naszej pielgrzymki będziemy mogli kolejny raz stanąć na rajskim placu, uczestniczyć w naszych obchodach. No a kiedyś w piękniejszym ze światów szczęście nieskończenie razy większe. Tylko wystarczy wytrwać. Dziękuję.